Czytanie z księgi proroka Izajasza. Tak mówi Pan o swym pomazańcu Cyrusie. Ja mocno ująłem go za prawicę, aby ujarzmić przed nim narody i królom odpiąć broń od pasa, aby otworzyć przed nim podwoje, żeby się bramy nie zatrzasnęły. Przez wzgląd na mego sługę Jakuba, Izraela, mojego wybrańca, nadałem ci twój tytuł, bardzo zaszczytny, chociaż mnie nie znałeś. Ja jestem Pan i nie ma innego. Poza mną nie ma Boga. Przypaszę ci broń, chociaż mnie nie znałeś, aby wiedziano od, od wschodu słońca aż do zachodu, że poza mną nie ma nic. Ja jestem Pan i nikt poza mną. Oto Słowo Boże.
Pośród narodów głoście chwałę Pana.
Pośród narodów głoście chwałę Pana.
Pośród narodów chwałę Pana. Śpiewajcie Panu pieśń nową, śpiewaj Panu ziemio cała. Głoście Jego chwałę wśród wszystkich narodów. Rozgłaszajcie Jego cuda pośród wszystkich ludów.
Pośród narodów głoście chwałę Pana.
Pośród narodów głoście chwałę Pana.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Tesaloniczan. Paweł, Sylwan i Tymoteusz do Kościoła Tesaloniczan w Bogu Ojcu i Panu Jezusie Chrystusie. Łaska wam i pokój. Zawsze dziękujemy Bogu za was wszystkich, wspominając o was nieustannie w naszych modlitwach, pomni przed Bogiem i Ojcem naszym na wasze dzieło wiary, na trud miłości i na wytrwałą nadzieję w Panu naszym Jezusie Chrystusie. Wiemy, bracia przez Boga umiłowani, o wybraniu waszym, bo nasze głoszenie Ewangelii wśród was nie dokonało się samym tylko słowem, lecz mocą i działaniem Ducha Świętego oraz wielką siłą przekonania. Oto Słowo Boże.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Faryzeusze odeszli i naradzali się, jakby pochwycić Jezusa w mowie. Posłali więc do Niego swych uczniów razem ze zwolennikami Heroda, aby mu powiedzieli: Nauczycielu, wiemy, że jesteś prawdomówny i drogi Bożej w prawdzie nauczasz. Na nikim ci też nie zależy, bo nie oglądasz się na osobę ludzką. Powiedz nam więc, jak ci się zdaje, czy wolno płacić podatek Cezarowi, czy nie? Jezus przejrzał ich przewrotność i rzekł: czemu mnie kusicie, obłudnicy? Pokażcie mi monetę podatkową. Przynieśli mu denara. On ich zapytał: czyj jest ten obraz i napis? Odpowiedzieli: Cezara. Wówczas rzekł do nich: oddajcie więc Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dotykamy dzisiaj w liturgii słowa władców świeckich. Oddajcie Cezarowi, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga. Znamy tę myśl, ten program, który określa miejsce Kościoła we społeczności świeckiej. Rozgraniczenie porządku doczesnego i porządku nadprzyrodzonego. To, że uczymy się posłuszeństwa władzy świeckiej, a jednocześnie Kościół poucza, by władza świecka nie wchodziła w to, co Boże. To jest ta mądrość Kościoła od dwóch tysięcy lat, która wychowuje całe narody. A pierwsze czytanie może być zaskakujące, bo oto mówi o pomazańcu Cyrusie. Pomazaniec namaszczony, po grecku Chrystus, to był ktoś, kogo Bóg namaszczał do szczególnego zadania. To byli prorocy, to byli królowie, to byli kapłani. A oto tutaj Cyrus, władca pogański, władca Babilonu, jest nazwany pomazańcem.
Bo rzeczywiście poprzez niego Bóg realizował swoje plany. Bo Izraelici, gdy byli w niewoli, po siedemdziesięciu latach niewoli babilońskiej, właśnie władca Babilonu Cyrus zezwolił im na powrót do ojczyzny i na odbudowę świątyni w Jerozolimie. Stał się narzędziem w rękach Bożego miłosierdzia i stąd niejako wychwalany jest jako pomazaniec Boży, choć Boga nie znał, choć sobie z tego nie zdawał sprawy. Bo Bóg jest Panem dziejów ludzkich, tak samo Panem historii i wszystko niejako ma w swoich rękach. Choć czasami człowiek się dziwi, nie rozumie Bożych planów. I w tym kontekście możemy popatrzeć na nasze maseczki, na tą całą czerwoną strefę, w której się znaleźliśmy, wszelkie ograniczenia. Jest ich bardzo dużo, są one może uciążliwe nawet, a jednocześnie wielu z nas się denerwuje i dlaczego, pyta, zwłaszcza wielu młodych, nie respektuje tych przepisów albo wręcz buntuje się przeciwko nim. Głosi, że to wszystko nie ma sensu, że to jest przesada, że to jest jedno wielkie zniewalanie całych społeczeństw i tak dalej. Słyszymy te głosy. Może się rodzić pytanie, dlaczego tak sprzeczne ze sobą opinie funkcjonują w naszym społeczeństwie? Skąd to się bierze? I odpowiedź jest bardzo chyba prosta. Młodzi ludzie, którzy z internetem są bardzo zżyci, w internecie znajdują świadectwa wielu lekarzy, wielu, wiele autorytetów, którzy rzeczywiście twierdzą, to wszystko nie ma sensu. I obok siebie funkcjonują, nieważne, która strona ma większość mediów, ale te dwa poglądy obok siebie funkcjonują. Jeden pogląd, że trzeba nosić maseczki, drugi pogląd, że to jest szkodliwe i nie trzeba nosić maseczek. A zresztą, czy można zaufać politykom, którzy nam narzucają takie ograniczenia? I znowuż czujemy, że z tymi politykami jest różnie. I teraz są wielkie te spory o Sąd Najwyższy, o Trybunał Konstytucyjny w Ameryce, o to, kogo prezydent obsadzi na kolejne, kolejnego sędziego w Sądzie Najwyższym, bo wiemy, że od składu personalnego Sądu Najwyższego w każdym kraju kultury zachodniej zależy interpretacja konstytucji. I nie trzeba wcale zmieniać konstytucji, a w zależności od tego, które stronnictwo no, przeważy, jednego dnia wolno zabijać poczęte dzieci, jako dobrodziejstwo dla matek podobno, a drugiego dnia ta sama czynność staje się zbrodnią, za którą grozi więzienie.
Zależy to, którzy sędziowie będą mieć większość w Sądzie Najwyższym czy u nas w Trybunale Konstytucyjnym. I patrzymy, że coś tu jest nie tak. To my mamy konstytucję, czy nie mamy konstytucji? Skoro jedna, jednego dnia to jest prawdą, drugiego dnia coś innego jest prawdą. A czy można zaufać nawet naukowcom na uniwersytetach, biologom? Przecież jedni biolodzy mówią, że człowiek rodzi się od poczęcia jako mężczyzna i kobieta. Inni biolodzy mówią, że człowiek dopiero w czasie wychowania staje się mężczyzną bądź kobietą. No więc młody człowiek jest taki zdezorientowany. A jeszcze inni mówią, że człowiek to jest taki szkodnik, którego trzeba zniszczyć. Mówią o depopulacji. I młody człowiek patrzy i nie wie, komu ufać. I dochodzi do tego, że nawet to mnie tak zszokowało. Są tacy, którzy mówią, że Ziemia jest płaska, a dla większości Ziemia jest okrągła. I to się nazywa relatywizmem. Takie wielkie zagubienie współczesnego człowieka, że on właściwie nie wie, kogo słuchać, kto jest autorytetem. I potem mamy tysiące problemów, takich kulturowych, cywilizacyjnych, zdrowotnych, bo człowiek jest zagubiony. Nie wie, kim on jest. Już wielu przecież młodych i nie tylko młodych ludzi nie wie nawet, czy są mężczyznami, czy kobietami. Nie wie, po co żyje, jaki jest cel życia. Czy celem życia jest pieniądz, czy sława, czy uroda, czy w ogóle istnieje cel życia poza życiem ziemskim, czy go nie ma. A jak nie wie, po co żyje, to nie wie, jakimi zasadami się kierować w życiu, co jest właściwie dobre, a co jest złe. I w takim współczesnym świecie, gdzie jest mnóstwo ludzi totalnie zagubionych, zdezorientowanych, Kościół ma pewien skarb. Oto Bóg, który stworzył świat. Bóg, który stworzył w tym świecie człowieka. Stworzył człowieka, który posiada przedziwną zdolność myślenia, której nie ma żadne inne zwierzę. Człowieka, który posiada sumienie, coś wyjątkowego. Bóg, który stworzył ten świat dla człowieka, aby człowiek nie błądził, dwa tysiące lat temu sam przyjął ciało człowieka, by wyjaśniać człowiekowi, że ten Bóg, ten, który jest Panem wszystkiego, przed którym drżą ludzie, no bo żywioły potężne potrafią zniszczyć wielkie rzeczy. Burze, trzęsienia ziemi, przeróżne inne żywioły, tu człowiek się lęka. Stoi nad nimi Stwórca wszystkiego, że ten Bóg Kocha człowieka. To jest objawienie od dwóch tysięcy lat, że za tym wszystkim, czego nieraz pojąć nie możemy, jest Bóg, który jest miłością. I powołał Bóg, człowiek, uczniów. Powołał uczniów, żeby szli i głosili dobrą nowinę. I teraz zauważmy, Pan Jezus, powołując apostołów, nie powołał ich dlatego, że byli najpobożniejsi, niejako w nagrodę. Ja wam w nagrodę zapewnię życie wieczne, szczęśliwe, bo jesteście tą najpobożniejszą cząstką całego narodu. Przecież apostołowie byli bardzo mało, powiemy, pobożni. Mieszkali w Galilei, najrzadziej chodzili do świątyni, najmniej przepisów religijnych zapewne przestrzegali. Wśród apostołów był nawet celnik Mateusz, który za pieniądzem wcześniej biegał. Miał bardzo złą reputację. Wśród apostołów przecież byli Jan, Jakub, którzy spierali się o to, kto będzie najważniejszy. Myśleli, że karierę polityczną przy Jezusie zrobią. Był i zdrajca Judasz. Był i Piotr, który był tchórzem po prostu. A później do apostołów przecież Pan Bóg dołączył Szawła, mordercę, tego, który zabijał uczniów. Więc apostołowie nie byli wcale wybrani dlatego, że są najlepsi, że to jest jakaś nagroda. Ale Pan Jezus powołał uczniów, ich ukształtował, aby ich posłać. To jest cel. Celem bycia uczniem Pana Jezusa jest bycie posłanym, by iść głosić drugiemu człowiekowi dobrą nowinę. I to jest sens misji Kościoła. Mamy być światłem świata. Jawicie się jako źródła światła w świecie, trzymając się mocno słowa życia. A święty Paweł pisze do Tesaloniczan z wielką radością: cieszę się, żeście uwierzyli, żeście też stali się uczniami, że przez was Ewangelia będzie szła dalej. Tak Pan Jezus chciał. Mógłby się co prawda objawiać każdemu z nas indywidualnie, tak jak przed dwoma tysiącami lat, ale wybrał inną drogę. Objawia się uczniom, żeby oni głosili to dalej. I stąd każdy z nas jest, będąc uczniem, misjonarzem. Dobrze albo źle spełnia tę rolę. Wiemy, że w tym tygodniu modlimy się jako nasz naród, no, wielu w naszym narodzie się modli o to dobre rozstrzygnięcie Trybunału Konstytucyjnego, byśmy chronili każde poczęte dziecko, niezależnie czy jest zdrowe, czy jest chore. I wiemy, że jeżeli uda się ten kolejny krok zrobić, to będziemy jako naród światłem dla innych narodów, że można bronić życia, godności każdego dziecka. To jest takie powołanie misyjne w wymiarze całego narodu.
To powołanie misyjne, które każdy z nas ma wpisane, to jest najpierw bycie dobrym człowiekiem, bo jak jestem kłamcą, oszustem, mam inne grzechy na swoim sumieniu, to nie jestem misjonarzem. Mogę najpiękniejsze kazania mówić, najpiękniej działać, ale to będzie niewiarygodne. Więc najpierw muszę być samemu dobrze ukształtowany, to jest moje pierwsze świadectwo, a później głoszę dobrą nowinę osobom zagubionym, zalęknionym, nieraz we własnej rodzinie, w sąsiedztwie, tak bardzo blisko. A później bierzemy udział też w tym głoszeniu dobrej nowiny przez tych, którzy opuścili swoją ojczyznę i pojechali na krańce świata. I wiemy dobrze, że oni doświadczają, jak Pan Bóg przez ich ręce, przez ich usta czyni cuda, że ludzie się nawracają, przyjmują dobrą nowinę. A wiem, jakie to jest trudne. Jak w naszej rodzinie czy w parafii ktoś przestaje chodzić do kościoła, mówi, jest niewierzący, jakże trudno go zaprosić z powrotem. Jak to się powiemy, nie da nieraz przekonać kogoś, wręcz odwrotnie. Coraz więcej osób przestaje chodzić do kościoła, chociaż księża, świeccy, tak bardzo się staramy. I naraz taka sama osoba, która tutaj się stara i nie widzi efektów, jedzie na misję, robi, zdawałoby się, to samo i patrzy, tam się ludzie nawracają. I pyta, skąd to się bierze? I odpowiedź często jest bardzo prosta. To nie moje zdolności uczyniły, ale modlitwa tych, którzy mnie wspierają swoją modlitwą. To oni są autorami tych, powiemy w cudzysłowie, sukcesów duszpasterskich na misjach. I stąd każdy z nas jest z powołania misjonarzem. Przed stu laty i troszkę jeszcze, w dziewiętnastym wieku, służebnica Boża Paulina Jaricot powiedziała tak: możesz być w bardzo prosty sposób misjonarzem, przez modlitwę na różańcu. Stworzyła żywy różaniec, który trzeba na nowo ożywić w naszej parafii, takim wielkim zapałem misyjnym, poprzez codzienną modlitwę, dzisiaj komunię świętą, przez te ofiary materialne jesteśmy rzeczywiście misjonarzami i głosimy dobrą nowinę współczesnemu światu. Niech Duch Święty dopowie dalej, w jaki sposób mam głosić tę dobrą nowinę. I na zakończenie mamy teraz taki rok mówienia o mszy świętej. I msza święta kończy się, ale lepiej powiedzieć, że na koniec mszy świętej ona się zaczyna. Ona się zaczyna posłaniem. My tu się umacniamy, by być posłani.
Niedziela nie jest ostatnim dniem tygodnia. Tak to się nieraz jakoś tam wydaje. Szabat był ostatnim dniem tygodnia, czyli sobota. Niedziela jest pierwszym dniem tygodnia. My czujemy, że dobrze jest dzień rozpocząć od mszy świętej, a nie na wieczór przyjść. Bo my rozpoczynamy. I Eucharystia w swym jakimś założeniu, w zakończeniu jest początkiem, ona się dopiero rozpoczyna. I tak przeżywajmy każdą mszę świętą. Umacniam się, poznaję Bożą wolę i jestem posłany. Amen.